Siemano, dzisiaj pokażę wam, na czym polegają umiejętności Briar. Zapraszam do oglądania. A więc tak, na początku umiejętność pasywna. Ataki umiejętności Briar wywołują krwawienie na pięć sekund, kumulując się do dziewięciu razy. Krwawienie zadaje obrażenia fizyczne w zależności od liczby ładunków i leczy Briar za dwadzieścia pięć procent czystych obrażeń. Briar zyskuje do, tutaj jak widzicie, czterdziestu dwóch procent zwiększonego leczenia w zależności od brakującego zdrowia. Bohaterka nie dysponuje podstawową regeneracją zdrowia, a jej umiejętności kosztują sześć procent bieżącego zdrowia. Jak widzicie, każda tutaj umiejętność kosztuje sześć procent aktualnego zdrowia, a faktycznie no nie odnawia się to zdrowie. Więc zacznijmy sobie od Q. Briar skacze do celu, ogłuszając go na, tutaj jak widzicie, zero przecinek osiem pięć sekundy i zmniejszając jego pancerz oraz, oraz odporność na magię o dziesięć procent, gdzie, oraz to się zwiększa oczywiście przez, y, tutaj pięć sekund. Zobaczcie, tak sobie doskakujemy. No i trochę nas to kosztowało życia. Tutaj wam jeszcze raz pokażę. Ale na spokojnie idzie się wyleczyć, ponieważ wystarczy sobie nabić tą naszą pasywkę, tak? Następne jest W. Po prostu zamieniamy się jakby, skaczemy i w tym momencie wpadamy tutaj, jak jest napisane, w krwawy szał. Czyli po prostu mamy coś takiego jak, że jesteśmy berserkiem, czyli wszystko, co się rusza, tak naprawdę każdy przeciwnik, wszystkich chcemy atakować, ale podczas tego zyskujemy osiemdziesiąt pięć prędkości ataku, co tutaj jak widzicie się nam będzie zwiększać z levelem oraz prędkość ruchu. No i też zadajemy więcej damage'a, zobaczcie. Jeszcze raz wam to pokażę. Chwilkę, tylko musi się to skończyć. Jak widzicie, mogę sobie tutaj po prostu zdaszować i sami, ja, na, ja tutaj wszędzie klikam, sami tak naprawdę bijemy. No i też jak możecie zauważyć, podczas tego W możemy po prostu kliknąć sobie przerwanie. No i możemy wzmocnić dzięki temu następny atak, atak no i ten atak nas trochę wyleczy. Następnym naszym skillem jest E, które po prostu ładujemy i zadajemy damage, jeżeli uderzymy przeciwnikiem w ścianę. I jak widzicie, jest ten przeciwnik bardzo długo ogłuszony. Zobaczcie. Cały czas ma ogłuszenie, cały czas. No tutaj maksymalnie, jak widzicie, a nie ma podane w sumie półtorej sekundy. Wydaje mi się, że no, trochę dłużej, no zobaczcie. Strasznie długie. A bo to też możliwe, że to przez tego, o tutaj. A krab ile? Krab bardzo długo jest.
No właśnie. No i na końcu tylko sobie postawić tutaj warda, ma nasza R K. Nasza R K, jak widzicie, ma bardzo długi zasięg i po prostu rzucamy sobie tą naszą R-ką, jak widzicie tutaj, do naszego przeciwnika i gdzie nie jesteśmy, to zaczynamy po prostu lecieć do naszego wroga i dostajemy takie ulepszone W. I no nie wiem, czy to możecie zauważyć, ale no jest to ulepszone takie W, wbijemy więcej, zyskujemy też pancerz i odporność na magię i bardzo dużo kradzieży życia. I to tyle, jeśli chodzi o naszą Briar. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.